Wynajem maszyn i sprzętów niezbędnych do wykonania zaplanowanych prac może być wyzwaniem. Trzeba zajmować się formalnościami, wykonywać wiele telefonów, regulować płatności. Często brakuje na to wszystko czasu. Nasza aplikacja mobilna pomoże Ci szybko i w prosty sposób wynająć potrzebny sprzęt. Wystarczy kilka kliknięć na smartfonie, aby sprawdzić dostępność i ceny maszyn, które chcesz wypożyczyć. Wybierz termin, w którym potrzebujesz sprzętu, a następnie zaplanuj dostawę na miejsce wykonywania pracy. Sfinalizuj swoją rezerwację bezpośrednio w aplikacji. Nie musisz dzwonić do oddziału. Za pomocą aplikacji możesz również opłacać faktury, otrzymywać powiadomienia, a w razie potrzeby zadzwonić do najbliższego oddziału. Pobierz aplikację B M Rent teraz. Innowacyjne, profesjonalne i inteligentne narzędzie do wynajmu sprzętu budowlanego.